Kochani parafianie i przyjaciele Bazyliki Świętego Jacka, rozpoczyna się już kolejny tydzień Wielkanocy, a my w większości skupieni na przeżywaniu czasu kwarantanny, na poszukiwaniu dróg przetrwania. Zadajemy pytania, jak długo to potrwa i czy damy radę. Dzwonię do moich parafian i pytam o ich kondycję. Większość nie była zarażonych. Wielu pozostaje w domach, czekając na nowe złagodzenie przepisów, pozwalających im wrócić do pracy i do codziennych zajęć. Oczywiście każdy tę sytuację, trudną sytuację przeżywa inaczej. Faktem jest, że sytuacja pandemii, która ogarnęła cały świat w większym lub mniejszym stopniu zachorowań, zgonów i powrotu do zdrowia, jest dla wielu okazją do głębokiej refleksji, do przemyśleń, do poruszenia najgłębszych pokładów dobra. W tym czasie stać nas na tak piękne gesty i zachowania, które wręcz zadziwiają nas, a dla wielu są prawdziwą inspiracją do wiary w dobro, miłość służebną i nadzieję wbrew nadziei. Oczywiście są różne zachowania w tym czasie, bo wielu nie może wytrzymać fizycznej separacji ze światem. Zostaje wirtualna, medialna łączność, poprzez którą dochodzi do nas rzeka informacji, przepływ obrazów i stajemy w obliczu wyboru. Tak, wyboru. Możemy popatrzeć na całą rzeczywistość bez ciągłego oskarżenia wszystkich i każdego za swoją sytuację, w której osobiście nie potrafię się odnaleźć, albo wytężam siły i patrzę się oczami człowieka, człowieka wiary, którego stworzył Bóg na swój obraz i podobieństwo, i podejmuję próbę odnalezienia tego pięknego obrazu, obrazu Boga we mnie, i nazywam na nowo odkopane dary, talenty, umiejętności, to wszystko, co we mnie Pan zainwestował. Z własnego duszpasterskiego podwórka ta niemożność kontaktu z wiernymi i sprawowania sakramentów publicznie tym bardziej zachęca nas, aby wykorzystać wszelkiego rodzaju media, aby przekazać te treści, jakie dla nas, chrześcijan, katolików, są tak drogocenne.
Świadomość, która mi towarzyszy, że kapłaństwo, które mi ofiarował Bóg, jest darem nie dla mnie, ale dla wierzących. Realizuję w pełni, kiedy spełniam je wobec moich braci i sióstr. Zadaję sobie pytanie, czy dzisiaj ta niemożność fizycznego kontaktu ogranicza mnie. Po części tak, ale mam świadomość, że wszyscy poprzez osobiste doświadczenie Jezusa Chrystusa jesteśmy mężami modlitwy. Modlitwy, która otwiera nas w każdym momencie na obecność Boga w naszych relacjach do siebie. Nie ograniczamy Boga w Jego działaniu do sprawowania kultu. Modlitwa przenosi góry naszych ograniczeń. Zaufanie Panu otwiera naszą wewnętrzną wyobraźnię i dostrzegamy jako bracia żyjący pod jednym dachem, że otwieramy się na siebie, dzielimy się otwarcie doświadczeniem przeżywania Jezusa w tym trudnym czasie. Do głębi porusza nas wszechobecna dobroć naszych braci i sióstr, którzy bezinteresownie śpieszą z pomocą modlitewną i materialną. Zwracam się do Was, drodzy małżonkowie. Macie do dyspozycji tak wiele czasu, aby wreszcie dostrzec w sobie i w swoim życiowym partnerze tak wiele piękna, szlachetnych cech, dobroci, które nie pozwalają wam więcej spłycać wspólnego życia tylko do gromadzenia i trudu nad tym, aby więcej mieć. Rodzice, kochani dziadkowie, którzy żyjecie pod jednym dachem, ile macie teraz możliwości do rozmowy, dyskusji ze swoimi dziećmi i wnukami, na to, by razem zjeść wspólnie obiad, by porozmawiać o trudnych tematach, by zebrać się wspólnie na modlitwie, po czytaniu Pisma Świętego, aby na przykład tato czy mama zaprosili córkę, syna do prostych domowych robót, aby ten pobyt w domu nie był zmarnowany na patrzenie w telewizję czy gry komputerowe, ale wręcz przeciwnie, był okazją do tworzenia pięknych, kreatywnych rzeczy. Kochani moi, wierzę, że ten czas i jego ograniczenia, które nas wszystkich dotykają, powoli będą się kończyć. Kiedy? Nie mam pojęcia. Ale mam wiarę w was, że to piękno i dobro, które nosicie w sobie, da nam siły duchowe, byśmy z tego trudnego doświadczenia wyszli jeszcze silniejsi i umocnieni wewnętrznie duchem Pana.
Muszę się przyznać, że dziękuję Panu Bogu za to trudne doświadczenie. Tęsknię za każdym z Was i wypatruję chwili, kiedy znowu się spotkamy, aby razem stanąć przy ołtarzu Pana, zaśpiewać razem pieśń ku Jego czci, czyli litanię loretańską w majowy czas. Dlatego proszę Was, proszę Was o modlitwę. W imieniu moich braci i sióstr pragnę przekazać słowa ogromnej wdzięczności za dobro, jakie doświadczamy, i zapewnić o naszej nieustannej modlitwie i naszej szczerej pamięci. Kochani, z serca Was wszystkich błogosławię i do rychłego zobaczenia. Szczęść Boże.